Nie wiem, co mnie w ogóle podkusiło, żeby wybrać się na studia. Przysięgam. Dzień dobry, witam wszystkich najserdeczniej. Ogólnie rzecz biorąc, dzisiaj mamy kolejny dzień i w dzisiejszym dniu jest poniedziałek. Jakkolwiek to brzmi. W każdym razie zaraz mam wykłady. Najpierw mam gramatykę opisową, potem literaturę staropolską, na całe szczęście zdalnie, po czym o godzinie osiemnastej trzydzieści mam wykłady już w, wiecie, na uniwersytecie i muszę sobie tam dojechać. I co? Ogólnie rzecz biorąc, mam już masę rzeczy do przeczytania. Szczerze, ja nawet nie wiem, co mam czytać, nie wiem, czy mam się uczyć, po prostu nie mam żadnego pojęcia. I mam już dość. Wczoraj chyba przez jakieś, nie wiem, czterdzieści minut czytałam jakąś książkę i ja po prostu to czytałam i, i, i przysięgam, jedyne pytanie, jakie miałam w głowie, to dlaczego poszłam na studia. Przysięgam. By the way, tak to wygląda, jak tu nie jest ten, y, pościelone. Nie wiem czemu, ale jakby pytaliście się mnie o to, gdzie śpię, więc właśnie tutaj, w tym miejscu i, i jak mówię, jak nie jest pościelone, to sobie tutaj leżę i szczerze, I wish, że to jest tak wygodnie, ja pierniczę. I jakby najchętniej to na wykładach zdalnych bym sobie tutaj leżała i na laptopie sobie po prostu chillowała i wiecie, oglądała zdalne wykłady. Ale to nie działa pod tym względem, że ja po prostu się strasznie szybko rozpraszam tutaj w domu. I to jest duży minus zdalnych, bo jakby z przyzwyczajenia po y, szkole średniej y, to nie, nic mi się po prostu nie chce. Totalnie nic. I jakby ja mam po prostu w głowie pełno rzeczy, o dobra, to sobie sobie obiad, to sobie odcinek zmontuję, tutaj sobie miniaturkę i tak dalej. E, i, i, I właśnie dlatego z tego powodu to nie jest zbyt dobre dla mnie, więc muszę niestety jakby wiecie, być przy komputerze. Nie no, oczywiście żartuję sobie z tym, że czemu poszłam na studiach. Jest jakby całkiem fajnie. Jest jakby serio całkiem fajnie i, i podoba mi się to, co robimy na tych studiach, ale no wiecie, no muszę się przyzwyczaić do tego, że przez w sumie pół roku nic nie robiłam, bo miałam najdłuższe wakacje życia, a teraz mam nagle pełno rzeczy do robienia, także jest to dosyć ciężkie dla mnie i mam nadzieję, że szybko to ogarnę. Także no, na to liczę. Nie jest kolorowo, ale jest całkiem fajnie jednocześnie. Nie wiem, jakby dobrze, że mi siadło przynajmniej to, co się uczę. Um. Więc ten, za pięć minut mam zdalne, teraz mi się jakieś parówki robią, to akurat sobie zjem na zdalnych. No i co? I mam nadzieję, że się skupię, bo serio jakby na ostatnich wykładach miałam w historii filozofii wykłady zdalne. Szczerze, naprawdę ciężko mi było się skupić, ale znowu jak miałam wykłady z antyku i Biblii, jakby wiecie, normalnie na uniwersytecie, to umiałam wszystko, jakby wiecie, czaiłam, słuchałam i tak dalej i nic mnie po prostu nie rozpraszało. Tutaj w domu jednak jest ciężej mi się skupić i no i nie wiem, ale z drugiej strony wolałam, żeby było wszystko zdalne, bo była chillerka totalna i nigdzie nie, się, nie musiałabym się nawet ruszać. To by było cool. Yo, jest jakaś zmiana, zmieniłam teraz na cztery K, a nie na H D. Szczerze, nie mam pojęcia. Właśnie zaczęło trwać spotkanie. Najgorzej, najgorzej, widzowie. Trzymajcie kciuki, bo, bo będzie wesoło.
Jestem, widzowie, już po zdalnych wykładach. E, I co? Przeczytałam jakieś trzy teksty, bo muszę na dzisiaj je przeczytać. W ogóle może wam wytłumaczę, jak wygląda mój plan dnia, e, bo ten, bo tego wam nie powiedziałam, to jest w sumie istotne dosyć. Ogólnie to zaczynam od tego, ogólnie to zaczynam od tego, że miałam te zdalne dwie godziny, znaczy dwie godziny, dwie godziny jakby dwa zajęcia, więc w sumie to trzy godziny zdalnych miałam na samym początku. E, teraz przeczytałam jakieś te teksty, bo o osiemnastej trzydzieści muszę dojechać na uczelnię na wykłady już stacjonarne, e, a w międzyczasie na trzynastą dwadzieścia mam pracę i o dwunastej trzydzieści cztery mam autobus, także ten, także, znaczy na trzynastą w sumie mam pracę, więc no w każdym razie o dwunastej trzydzieści cztery mam autobus. No i muszę, słuchajcie widzowie, co, no muszę się ogarniać już, ale strasznie, strasznie mi się nie chce. Eee, I poleżałabym w domu, jakby codziennie mi się już, nie, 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 nie. <laughs> Ja mam dość. No ogólnie to ten, widzowie, poniedziałek już minął i macie piękny wschód słońca i jest teraz wtorek, taka informacja i, i no, no trochę chaotycznie, ale, ale sorry. <laughs> Mam tak zrobić to miejsce na telefon, ale jak on mi spadnie, a może tak lepiej? Nie, tak się nie da. Bo patrzcie, to jest dobre miejsce, to jest świetne miejsce, ale jak spadnie mi telefon, to będzie fatalnie. Trzyma się, jest dobrze. Ostatnio mówiliście mi, że strasznie mówię tak, jakby ktoś spał obok mnie. To po prostu dlatego, że ja mam sąsiadów i ja nie wiem, czy to słychać, czy nie i trochę mi głupio mówić serwis YouTube, przy... wiecie, jak ktoś to słyszy. Ej, bez kitu tam jest jakiś ziomek. Nie wiem, kurde, nie widać tego, ale o, o, what the fuck. Nie no, nieźle. Dobra, koniec tej dygresji. Widzowie, witam Was najserdeczniej w bardzo długo wyczekiwanym odcinku, ponieważ prosiliście mnie o to, żebym pokazała taki mój dzień, jak on wygląda. I ogólnie to to będzie vlog z dwóch dni prawdopodobnie, bo dzisiaj akurat nie mam wykładów, jest wtorek i nie mam wykładów, ale jutro mam wykłady, w środę. I co? I, i, i robię już obiad, ponieważ jakby rano nie, nie, nie wpadam na to, żeby, żeby nagrać odcinek i rano jakby w sensie vloga, a odcinek nagrałam i teraz zrobię miniaturkę, patrzcie. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Tutaj zrobię sobie miniaturkę, to jestem ja, siedzę tutaj i muszę chyba napisać tutaj S, A, M, A i to będzie tak, o kurde, kurde, taki i takie, taka będzie miniaturka na wczorajszy odcinek, albo przedwczorajszy odcinek w sumie raczej jak nie widzieliście, to koniecznie go oglądnijcie, bo tam odpowiadałam na fajne pytania. W każdym razie, dzisiaj robimy obiad, widzowie, dzisiaj robimy słoiczki, w sensie moja mama mi zrobiła rosół i myślałam, że nie mam już rosołu, ale mam jeszcze, słuchajcie, resztkę, więc zarąbiście, tak to, tak to bym zjadła pierogi jakieś z, z Biedronki. A widzowie, przez to, że jest tak jakoś dziwnie, o, przez to, że moja mama mi do tego ros, no rosół, po prostu rosół, spożyjemy sobie dzisiaj rosół, więc zarobiście, mega się cieszę, jest to bardzo fajne, także włączamy płytę.
Oczywiście nie wiem tego dalej robić. Okej, let's go. I co? I, i, i zarobiliście, widzowie. Nie no, ja tutaj się już całkiem dobrze potrafię odnajdywać. I, i co? I dzisiaj nie idę do szkoły, dlatego że na, znaczy do szkoły, ja muszę przestać mówić na studia szkoły przede wszystkim. W każdym razie nie idę dzisiaj do, e, na studia, na uczelnię, ponieważ mam dzisiaj wolne. E, wtorek mam po prostu wolne, nie mam zajęć. Tylko dzisiaj idę do pracy. I wczoraj też byłam w pracy i, i dzisiaj idę do pracy. No jest kolorowo, widzowie, na pewno jest kolorowo, ale wydaje mi się, że praca jako tako też podchodzi pod życie studenckie, dlatego też y, jestem prześwietlona i dlatego też, y, no po prostu, nie wiem, nie mogę Wam pokazać, jak wygląda praca, bo ciężko by było i też w sumie nie mogę tam nagrywać, więc no, ale, ale jakby zabiorę Was mniej więcej i więcej pewnie jakby z dzisiejszego vloga będzie pewnie jutro, bo jutro mam od godziny dziewiątej do godziny osiemnastej trzydzieści. Kocham to, kocham, naprawdę kocham. Mam W F w ogóle, jakby pierwszy raz mam W F, w sensie tydzień temu miałam ale organizacyjną lekcję i tu normalnie W F musiała ćwiczyć. Lol, jakby nie wiem, jak to będzie wyglądało, ale w sumie spoko, bo, bo no jakoś się rozruszam, słuchajcie, jest dobrze, a tutaj jak widzicie rosółek mi się robi, także gitara, no i tak to wygląda, no co, no słoiki, tyle wam mogę powiedzieć. Ja wam mogę powie-, pokazać, o, co jest, what, co jest w mojej ten, lodówce. Ja wam tutaj pokażę, uwaga, mam dwie pomarańcze, bo myślałam, że będę robić sobie herbatę, ale ani raz mi się chciało jej, jej przekroić. Mam pieczarki, mam, y, wodę, masło, banany, jajka. Mam mnóstwo sera, dlatego że robię cały czas tosty. Ketchup oczywiście do tostów. Mam też gratkę, z, y, w sensie taki jogurt. Y, serki z Hochlanda, trzy paru, dwie i pół parówki mi zostało, okej. Cebulę, <laughs> smalec też mam, sałatkę w ogóle, jo, tutaj dzisiaj zjem na kolację. Y, musztardę, dżem i, i ten, trzy napoje plus osiemnaście. I to tyle, a w zamrażarce mam bułki i pierogi mojej mamy, także mniam. Pychota. No i ogólnie to co? Za pół godziny mam autobus i muszę po prostu wyjechać, bo w sumie mam na czternastą trzydzieści, także muszę tam jechać. A szczerze, trochę mi się nie chce, w sensie, no chciałabym sobie poleżeć w domu, w łóżku, ale w sumie to zaraz miałam taki, no leżałam sobie w sumie teraz w łóżku. Never mind. W każdym razie, e, lecę do tej pracy, potem do mnie prawdopodobnie przyjeżdżają rodzice, potem już nie mam planów, może ktoś do mnie wpadnie, who knows. Zobaczymy i co, i, i tyle, więc mm, po prostu pewnie was zabiorę, jak już będę szła na autobus. Także ten, chodźcie ze mną czy coś. Weszłam sobie do pracy i co? Nic, pierwszy raz idę na ten przystanek w ogóle, mam nadzieję, że się nie spóźnię, nie mogę się spóźnić, bo jakby nie wolno się spóźniać do tej pracy. Także mam nadzieję, że tak się nie stanie. No i pewnie widzimy się po prostu, jak nie wiem, albo będę już w autobusie czy coś, bo z pracy, tak jak mówiłam wcześniej, nie mogę wam za bardzo nic ponagrywać. Także no, ale ten, ale jak wrócę, to pewnie coś nagram, ale i tak jakby więcej będziecie mieć materiału pewnie z jutrzejszego dnia, bo jutro będzie się działo. Także no, a ja lecę na przystanek.
Jest już drugi dzień. Tak jak mówiłam, jest mocno. Szczerze, nie mam w ogóle ochoty tam iść. Mam W F na początku. Nie wiem, kto wymyśli W F w ogóle na studiach. Naprawdę, nie mam zielonego pojęcia. I co? I moje śniadanie to jest tost i, i herbata. No. I ten. Mm, mam nadzieję, że się najem tym, bo kończę zajęcia o osiemnastej trzydzieści i w sumie to będę w domu już o mm, siedemnastej chyba. E, ale no do osiemnastej trzydzieści mam zajęcia, bo mam jeszcze zdalne potem, not cool, ale co no, no, no ciężko. Dzisiaj mam naprawdę ciężki dzień, w sensie po prostu mi się nie chce i, i, i nie wiem. Ledwo co żyję, tak szczerze powiedziawszy. Poszłam też późno spać, bo musiałam czytać, nagrywać i, i co, i, i około pierwszej chyba poszłam sobie spać, bo jeszcze jakby tego musiałam, kurde, Sofoklesa czytać, Filokseta. Ale co, no co, no, no nic, no lecę na przystanek, się najpierw zjem i lecę na przystanek, chyba mam, mam busa za dwadzieścia minut, za pół godziny. Pojadę chyba też za pół godziny, bo nie przesadzajmy, nie mogę być tam tak wcześnie, najwyżej się spóźnię, a, a przynajmniej sobie zjem czy coś, więc no, a mam dzisiaj ciężki dzień przed sobą. Jestem już w domu po wykładach i mam teraz zdalne.
Po to, żeby to wyjaśnić, trzeba było dociec do fundamentu.
Więc nie mogę się, wiecie, muszę słuchać, co nie, bo tam ogarniam ten, a zaraz robię pierogi, więc po prostu odezwę was po wykładzie, bo muszę mniej więcej cokolwiek, chociaż malutką część z niego wyciągnąć.
Trzeba było postawić pytanie. Chcieli w relacji Arystotelesa
Okej. Jezu, dobrze. To są moje pierogi.
są interpretowane nie tylko przez pryzmat jego filozofii,
Tutaj mi ten wykładowca mówi, ale dobra, szyb, szybki odcinek, szybkie pokazanie, co tutaj, co, co się dzieje. Także no, gitara.
ale to także są interpretowane we właściwej dla tej filozofii czegoś innego.
Let's go. Ale się rozpadało. Ja pierniczę.
Musimy brać pod uwagę to, że mówimy o tych najdawniejszych myślicielach językiem Arystotelesa, przy użyciu jego kategorii.
Szkoda trochę, ale w sumie cool. W ogóle zaraz wam coś pokażę.
Rzadki punkt.
Tylko kurde, muszę go słuchać. Dobra, wiecie co, ja fa- faktycznie za dwadzieścia minut wrócę, dwadzieścia minut jeszcze, więc dajcie mi chwilę i za dwadzieścia minut wrócę, wam wszystko ogarnę.
Przy takiej naturalistycznej interpretacji można powiedzieć, nie chodzi tutaj o to, że rzeczywistość jest, tylko że ma w sobie pewną własną energię.
Dobra, jest godzina osiemnasta osiemnaście i właśnie skończyłam swoje wykłady. E, miałam dzisiaj tak, bo wam w sumie tego nie powiedziałam, bo nie miałam kiedy nawet wam powiedzieć, że wyglądało to ogólnie tak, że wstałam rano i miałam o dziewiątej W F, po czym miałam od jedenastej chyba piętnaście, jedenastej trzydzieści, jakoś tak, wykłady. Miałam trzy wykłady jakby wiecie, tam stacjonarne i potem miałam jakby piętnaście minut na wrócenie do domu, ponieważ tutaj w domu mam zdalny wykład z historii filozofii. I szczerze, historia filozofii to jest tragedia. Nie podoba mi się ten przedmiot, w sensie jakby jest strasznie ciężki, tam jest takie totalne masło maślane. No więc jeżeli chodzi o wykłady z filozofii, to dosyć kiepsko, tak mega kiepsko w sumie.
E, I co? No i nie wiem, i, i nie umiem się w ogóle skupić na tych wykładach, w ogóle ja nie wiem, czy ja po prostu co się dzieje, także no, ale nieistotne. Wróciłam, zrobiłam sobie pierogi e, i to był ciężki dzień, bardzo ciężki. Ogólnie to na łacinie na przykład też ledwo co po prostu ogarniam. Muszę sobie to ogarnąć, tą łacinę, bo naprawdę, nie wiem, chyba napiszę do kogoś. Jeżeli ktoś z was może, o, może ktoś z was, widzowie, umie łacinę, albo nie wiem, ma brata, który umie łacinę, ma siostrę, która umie łacinę, ma mamę, która, nie wiem, która uczy łaciny akurat. Błagam was o jakikolwiek, yy, nie wiem, kontakt do tych osób, bo ja po prostu tej łaciny nie ogarniam, więc cholernie, widzowie, potrzebuję tego. E, I co? I chciałam wam pokazać, jak to tutaj wygląda, ponieważ nie pokazałam wam jednej rzeczy, mianowicie, że tutaj zmieniło się w moim mieszkaniu dwie rzeczy. Pierwsza jest taka, że to jest telewizor, a druga jest taka, że przykleiłam ledy. I zobaczcie, one są tutaj tak przyklejone, tak to wygląda. Na odcinkach wygląda to mniej więcej w ten sposób. No i jeszcze wam pokażę, jak to wygląda, że jakby no po prostu z tej perspektywy jak się wchodzi, więc no to, więc, więc, więc tak, no więc no wydaje mi się, że ładnie całkiem, jakby mi się podoba, więc jakby te ledy to był takie, taki must have. Jedyne, co mi tutaj jeszcze brakuje, to tutaj stolika, dywaniku i chyba wszystko mam, tak mi się wydaje. Ta ściana na pewno zostaje biała, ponieważ tutaj zawsze, znaczy zawsze dwa razy to zrobiłam. W każdym razie to jest, wiecie, projektor sobie daję i, i, i oglądam filmy, więc w sumie to jedyna ściana do zagospodarowania, bo chciałam jakiś obraz powiesić, to jest ta w zasadzie, ale ledwo co tutaj jakby nawet no, nie ma miejsca na to. A na skosie tego nie powieszę, no i tutaj mogę ewentualnie jakieś obrazki powiesić, ale to, to ciężko, bo jakieś zdjęcia. Chciałam zdjęcia w sumie, także nie wiem, no jakoś to się ogarnie, widzowie, nieistotne, jeszcze jakąś roślinkę i chyba będzie wszystko git. Także bardzo fajnie. E, I co? I teraz idę, jakby jest godzina osiemnasta chyba dwadzieścia. Fajnie, że skończyłam już wykłady. I, i jedyne, co chciałam zrobić i co muszę w sumie zrobić, to nagrać odcinek na jutro. Czy na pojutrze, whatever. I no w każdym razie po prostu nagrać odcinek, to jest bardzo ważne. Zająć się pracą. Ogarnę zaświadczenie o niekaralności, co mi jest potrzebne też do pracy. Potem chyba przyjdzie do mnie Ania, więc sobie pochilluję przez chwilkę, a potem jak pójdzie, to muszę przeczytać. O nie, muszę jeszcze pieśń Kochanowskiego, muszę ósmą pieśń Kochanowskiego przeczytać i znowu zanalizować i zinterpretować. Dobra, to to teraz najpierw zrobię, bo to jest najważniejsze w sumie. Jakby studia staram się też stawiać, wiecie, najwyżej na jak się da, bo to jest ważny priorytet i staram się tak robić. Nie zawsze wychodzi, ale okej. No więc w każdym razie tak, teraz się zabieram za tą interpretację pieśni Kochanowskiego i muszę jeszcze przeczytać jakieś coś tam o Talesie i coś tam, coś tam na historię filozofii na jutro. Więc to teraz zrobię. No okej. No to let's go, widzowie. W takim razie let's go! No i mamy kolejny dzień. Nie wiedziałam, że będę nagrywać vloga z trzech dni. Myślałam, że wczoraj coś nagrałam, ale stwierdziłam, że wczoraj w sumie nic nie nagrałam, mimo tego, że wiedziałam, że dużo się dzieje. Dzisiaj też się w sumie dosyć sporo dzieje, bo mam teraz dwa przedmioty, potem wracam do domu i potem znowu jeden na dwa przedmioty.
I nie wiem, w sensie jakby chciałabym to nagrać, ale wiecie, nie mogę nic ani nagrać na wykładach, ani jak jadę tramwajem, ani, ani tak dalej, także jest dosyć ciężko to wam pokazać, ale będę się dzisiaj starała po prostu więcej i, i, i tyle. Wczoraj w sumie do około dwunastej trzydzieści coś takiego siedziałam i ogarniałam zajęcia. I było mega ciężko, ale w miarę się udało. No i teraz jakby mam, wiecie, literaturę staropolską i historię filozofii i jakby to właśnie na te dwa przedmioty robiłam to wszystko. I nie wiem, powiem wam, że nie wiem, ciężko, zwłaszcza na literaturę staropolską musiałam zanalizować, zinterpretować tego Jana Kochanowskiego, dodatkowo przeczytać jakąś definicję pieśni na pięć stron, także life is brutal. Nikt nie mówi, że będzie łatwo. No, a tutaj robię sobie śniadanie. Dzisiaj bułka z jakimś serkiem. To jest dobre śniadanie. Dobre śniadanie studenckie. Idę na autobus. Jest ciężko, widzowie, bardzo ciężko, szczerze powiedziawszy. E, jest dużo nauki, nie będę ukrywać. Jestem strasznie zmęczona i nie mogę doczekać weekendu, jak wrócę do domu, do moich rodziców i do Eliski. I się wyśpię przede wszystkim, bo tego mi brakuje. No i co? No i nic, no. Jest też zimno i nie wiem już, jak mam się ubierać, żeby było mi ciepło. Mam golf, bluzę, termo, jakby Steve, jest mi strasznie zimno. Jestem ubrana totalnie, a no jak widać, nie jest kolorowo. Ani trochę nie jest kolorowo. Dobra, udało mi się. Wiecie, że byłam sama. I, i, ten, i jestem już pod moją salą. E, idę na wykład. Więc trzymajcie kciuki, bo będzie ciężki. No, przed gadałam z mamą, jest mi przykro. Bo tęsknię za nimi. Chyba tam mam wykład albo tu. W sumie to nie wiem. A tak to wygląda. Jak mam być szczera, to jeżeli chodzi o moje wykłady, to nie wiem, co tam się działo, byłam zbyt zmęczona. Robię sobie teraz kawkę i mam nadzieję, że to mnie w jakikolwiek sposób pobudzi. Teraz muszę nagrać filmy, dlatego że jutro wyjeżdżam i będę, jutro będę miała w sumie też godzinę czasu, żeby nagrać film. Także jutro nagram jeden odcinek, a dzisiaj muszę minimum trzy. Także teraz chyba postaram się dwa nagrać. W sumie też ten będzie dodatkowo jako trzeci, czwarty. To mam nadzieję, że do niedzieli ogarnę zapas, ponieważ do niedzieli zostaję w domku i się w sumie mega nie mogę doczekać, aż wrócę. I co jeszcze? No i tyle, no i muszę troszeczkę mm, rzeczy porobić. Też sobie do domu jakby wezmę rzeczy wieczorem, będę sobie, nie wiem, je robić, czy na przykład tego filokteta. Nie wiem, nie wiem, ciężko, ale no dobra, no i, i, i co mam powiedzieć, no jakby no... Potem, w sensie jakby teraz, jeżeli chodzi o jakby teraz taki, to, co się dzieje teraz, to nie? Jakby mówimy o planie dnia y, dzisiejszym już, odbiegając y, od tej dygresji. Y, a propos, czemu to jest tak ciemno? A propos tego. Czy to mi się wydaje, że jest ciemno? Nie wiem, jakby odbiegając już od tego, że od tej niedzieli i tak dalej, to chciałam powiedzieć, nie wiem, gdzie dać ten telefon, żeby było mnie dobrze widać, żeby mnie nie prześwietało, naprawdę, nie mam pojęcia.
Dobra, w każdym razie. Eee, plan na teraz, plan na dzisiaj. Teraz robię kawę, ponieważ zasypiam totalnie, umieram w ogóle i, i, i nie mam, nie mam na nic po prostu energii, się najchętniej przysięgam, że gdybym cię teraz położyła do łóżka, zasnęłabym po prostu. Tak obym zasnęła, nie wstałabym i, i więc nie mogę tego zrobić. Także szybka kawka. Następnie praca, czyli YouTube, ale mam też drugą pracę i też muszę zrobić jedną rzecz do niej. Także najpierw zrobię tą rzecz do tej pracy, potem ogarnę YouTube'a. Następnie muszę jechać znowu na uczelnię, ponieważ mam nauki pomocnicze. E, jeszcze nie miałam tego przedmiotu, nie wiem, o co w ogóle w nim chodzi, ale wydaje mi się, że będzie coś takiego, że po prostu będą mi pomagać, nie wiem, się uczyć czy coś. Wiecie, o co chodzi, jakby takie po prostu duperelki. E, I następnie mam mój ulubiony przedmiot, czyli poetykę z elementami teorii literatury. I w sumie tego się nie mogę doczekać, bo jak mówię, to jest mój ulubiony przedmiot, jakby podoba mi się tam strasznie e, na tym przedmiocie, także, także, także fajnie bardzo i, i can't wait dla niego. Zobaczymy, co dzisiaj będziemy robić. Ostatnia lekcja była naprawdę zarąbista i szczerze, jakby y, potem jak wrócę, to pewnie będę się uczyć i nagrywać odcinki, bo też muszę to zrobić. Ale chciałam wam powiedzieć, że, y, że ten, że jakby na historii filozofii, widzowie, nie wiem, czy mi się kiedykolwiek tak ciągnął wykład, przysięgam. Ja po prostu, ja siedziałam i sobie myślałam, no błagam, błagam o koniec. Jeszcze byłam tak głodna. Na literaturze staropolskiej dostałam i tak były w brzuchu burczyło i sobie myślę, ja pierniczę, ale bym coś zjadła. Potem teraz ta historia filozofii. I jakby, yy, muszę wyciągnąć mleko. Jakby ciężko, naprawdę. Jakby następnym razem, jak będę mogła... O fuck, włączyłam mikrofalówkę, nieważne. W każdym razie następnym razem, jak będę mogła sobie znowu, znaczy no będę mogła, na sto procent będę mogła rejestrować sobie przedmioty i tak dalej i tworzyć swój własny plan zajęć, to nie ma opcji, że dam coś na ósmą rano, przysięgam, to jest po prostu zabójstwo. Naprawdę, miałam dzisiaj taki problem, żeby wstać. Myślałam, że nie wstanę. Jakby ja już sobie tak myślałam, że może wykorzystam nocówki, może nie pójdę dzisiaj na zajęcia i zostanę sobie po prostu w domku, będę chillować, ale w sensie nie, nie mogę tego zrobić, jak ja przecież pójdę na jed-, nie pójdę na jedne wykłady, to jestem po prostu, nie, to jest, to jest, to, to jest tragedia, więc nie mogę ominąć żadnych wykładów. Taka jest zasada życia, bo jak to zrobię, to koniec mnie na studiach, że tak powiem, więc nie mogę tego zrobić. Eee, I tyle. No, więc idę nagrywać, kochani. A i wydaje mi się, że wiecie co, tego vloga już mogę kończyć. W sensie jakby wydaje mi się, że nic już nie będę ciekawego robić, bo jakby to wszystko się obiera tym samym, pokazałam wam, jak mniej więcej to wygląda. Ehm, no i tyle w sumie, także no, dzięki serdeczne za to, że byliście do końca. Zobaczymy, czy będzie więcej vlogów z Krakowa. Mam parę pomysłów, ale jakby to są takie pomysły, gdzie ja muszę po prostu mieć więcej czasu. Teraz, wiecie, wszystko jest dla mnie nowe i jakby nie mam teraz dużo nauki, bo jedyne co to mam po prostu dużo zadań i czytania. Ale wiecie, jakby jest to dla mnie nowe i muszę się do tego przyzwyczaić i to jest w tym wszystkim najtrudniejsze. Dlatego no musicie mi dać po prostu chwilę czasu, ale mam fajne pomysły, co i w Krakowie można robić fajnego. Także bądźcie ze mną, subskrybujcie, dzwonkujcie. Widzimy się jutro o godzinie osiemnastej trzydzieści, tak jak codziennie. Łapkujcie. Właśnie, a propos łapek, proszę, zostawcie łapkę. Ten, kto zostawi łapkę, jest super. I ten. No i widzimy się niebawem. Do zobaczenia. Widzimy się później. Cześć. Kocham was mocno. Pa!